Szkoła muzyczna na Islandii. Jak wygląda szkoła muzyczna na Islandii, zapisanie dziecka tutaj do szkoły i jak w ogóle wyglądają zajęcia. Opowiem Wam o tym z perspektywy mojej, naszej, naszego dziecka Kajetana, który od kilku miesięcy chodzi do szkoły muzycznej w Reykjavíku. Więc ja uważam, że każdy człowiek powinien mieć choćby podstawową edukację muzyczną skończoną, więc y, odkąd on się urodził, to wiedzieliśmy, że poślemy go na jakiś instrument, żeby choć trochę sobie pograł i rozbudował mózg pod kątem muzycznym. Całe szczęście Kajetan ma predyspozycję do muzyki, tak więc nie wyszło, że go siłą wpisaliśmy do tej szkoły. Y, Natomiast jak to tutaj wygląda? Więc y, myśmy sobie weszli na stronę oficjalną Reykjavíku i zobaczyli na y, spis szkół muzycznych. I absolutnie do każdej szkoły muzycznej wysłaliśmy aplikację i to myśmy zrobili w zeszłym roku chyba, tak. Jak miał Kajetan sześć lat, kończył pięć, sześć, jakoś tak. W każdym razie bardzo szybko, najszybciej jak po prostu przeczytaliśmy, że możemy go zacząć zapisywać do szkoły muzycznej. No i wysłaliśmy do wszystkich szkół aplikacje oficjalne, takie ze stron internetowych i wyobraźcie sobie, że tylko jedna szkoła po jakimś czasie się do nas odezwała, ale z racji tego, że Kajetan wiekiem jeszcze nie pasował do szkoły muzycznej, to zaproponowali mu przedszkole muzyczne. Tak więc fajnie, że ta szkoła muzyczna, do której Kajetan już teraz chodzi, ma, prowadzi też zajęcia dla młodszych dzieci, czyli przedszkole muzyczne. Tak więc Kajo nie zaczął od samego początku to przedszkole muzyczne, bo chyba ktoś odpadł i po prostu ta szkoła, przedszkole się do nas odezwało i on chyba zaczął od drugiego semestru. No ale udało się, został przyjęty. Grupa była naprawdę bardzo niewielka, pięć, sześć dzieciaczków może. Miał bardzo fajnego nauczyciela, który uczył dzieci głównie grać na flecie i też mieli kilka występów, koncertów tutaj w szkole, więc też mi się to od początku podobało, że oswajają dzieci właśnie z występami. Tak więc miał przedszkole muzyczne raz na tydzień, zajęcia trwały mniej więcej pół godziny, chyba tak, do czterdziestu pięciu minut maks. Grał na flecie, miał występy z fletem i miał jakieś takie totalne podstawy, jeżeli chodzi o muzykę. Natomiast jak kończył to przedszkole, to szkoła nam zaproponowała, że jeżeli Kajetan ma ochotę, to może kontynuować edukację i może zostać przyjęty z następnym rokiem szkolnym do szkoły muzycznej. Tak więc od razu myśmy potwierdzili, tak, tak, Kajtek chce, idziemy w to jak najbardziej. Tak więc od razu nas tutaj zaklepali i Kajo miał spotkanie tutaj z różnymi nauczycielami od różnych instrumentów, czyli to był moment, kiedy on sobie wybierał ten instrument. Więc miał do wyboru oczywiście pianino, fortepian, skrzypce, gitarę, klarnet i jeszcze parę innych instrumentów pewnie by się znalazło, ale on od początku wiedział, że chce grać na pianinie.
Herru, hvað kemur hérna í fyrsta kafla? Veistu nokkuð hvað þetta þýðir?
Já.
Eða Missy?
Og veistu hvernig ég læra þessi?
Já, var það ekki Simply Piano?
Já. Og veistu hvernig ég sjá þetta?
Einmitt.
Ég var að skipa eitthvað eh, easy course til eh, eh, erfitt. Svo ég fann þessi sangur og ég var að læra og fyrst í þessi sangur var bara easy fyrst.
Já.
Svo þetta var að læra meira, meira og meira.
Já. Já, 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 einmitt.
Dlatego że wcześniej, od roku, dwóch lat, na tablecie już miał zainstalowaną aplikację Simple Piano i sobie grał Simple Piano i sobie grał, zaczął sobie grać swoje ulubione piosenki z jakichś gier, filmów, tak więc mm, mamy pianino w domu i od początku, jak on się urodził, to było to pianino, więc on sobie siadał, grał, tak więc takie naturalne to dla nas wszystkich było, że zacznie właśnie od pianina. Ja grywam na skrzypcach, ale on tak do skrzypiec trochę chciał, ale raczej nie. Łatwiej i chyba ciekawiej dla niego było jednak ym, to pianino. Tak więc zapisał się, zapisaliśmy go od razu na to pianino i e, trzy miesiące temu mniej więcej zaczął szkołę muzyczną i to pianino. Ma bardzo fajnego znowu nauczyciela, innego, ale też super, jesteśmy w stałym kontakcie mailowym. No i też już zdążył mieć dwa występy. Dostaje książki, materiały do nauki. No na razie to są tylko nuty do pianina, to co on tam gra. No jeżeli chodzi o zajęcia, to zajęcia ma raz w tygodniu i to było tak, że pan nauczyciel się nas zapytał, kiedy my mamy czas, żeby go tutaj przywozić. No i zapytał o to samo swoich wszystkich pozostałych uczniów, to znaczy rodziców uczniów swoich, i ułożył tak grafik, żeby każdemu pasowała godzina, dzień i godzina. Tak więc ma zajęcia raz na tydzień, trwają one pół godziny do czterdziestu pięciu minut i teraz akurat mamy dodatkowe zajęcia, dlatego że ostatnie Kajetan miał trochę skrócone. No i pan zaproponował, że w ramach tego może mu zaproponować jeszcze jeden dzień w weekend, tak więc teraz sobie gra, ma ostatnie zajęcia przed świętami, już jesteśmy po koncercie świątecznym, na którym zagrał już dwie piosenki.
I Kajo skończył pierwszy podręcznik. Tak więc pierwsza klasa w toku, raz na tydzień, atmosfera bardzo przyjazna, przyjacielska, na luzie. Natomiast dodatkowo może już chodzić na teorię muzyki, ale nie musi w pierwszej klasie, tylko może zacząć od drugiej klasy. Więc myśmy uznali, że on zacznie teorię muzyki od następnego roku, dlatego że też Kajetan jest bardzo taki też niecierpliwy, bardzo aktywny. I żeby po prostu też za bardzo mu się nie nudziło, to stwierdziliśmy, że jak będzie troszkę starszy, to też łatwiej przyjmie te dodatkowe zajęcia. Tak więc ma do wykorzystania jeszcze tę teorię muzyki, a co dalej, to po prostu będziemy się na bieżąco przekonywać, jak wygląda druga, trzecia klasa i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie jesteśmy wszyscy bardzo zadowoleni, nie za duże obciążenie. A ile Kajo ćwiczy w domu? Po parę minut dziennie. Staramy się, żeby usiadł do pianina codziennie. Czasem w ogóle mu nie trzeba przypominać, czasem po prostu sobie siada i gra to, co on tam chce, ale staramy się, żeby faktycznie parę minut w ciągu dnia pograł to, co grał z panem, to, co ma tam w książce. Nie robimy mu jakichś długich sesji, że ma pół godziny, godziny siedzieć przed pianinem i grać, ćwiczyć, absolutnie, tylko tak, żeby to mu cały czas sprawiało frajdę, że coś tam fajnego robi i żeby mu się przypadkiem nie zaczęło nudzić. Wyobraźcie sobie, że to była jedyna szkoła w Reykjavíku, która się odezwała, no bo po prostu nie ma miejsc, bo jest dużo chętnych. Tak więc uważam, że naprawdę nam się super poszczęściło, udało i z tego korzystamy. A teraz oprowadzę Was po szkole muzycznej Kajetana. Tutaj na korytarzu mamy taką małą szatnię, ściągamy buty, rozpłaszczamy się. Tutaj są sale koncertowe, a tutaj po prawej właśnie toczą się zajęcia. I w tej szkole jest też przedszkole muzyczne i Kajetan miał zajęcia w przedszkolu muzycznym właśnie tutaj. I tutaj uczyli się głównie grać na flecie i jakichś takich totalnych podstaw muzycznych, podstawy muzyki. I myśmy sobie tutaj zawsze z Damianem siedzieli. Pokażę Wam widok z okna. Czyli tak jak widzicie, jesteśmy w centrum, przy ulicy. Dojazd dobry, w miarę szybki, z parkowaniem trochę gorzej, ale mamy tutaj swoje miejsce. A tutaj zaczynają się już em, pokoje z instrumentami. Tutaj fortepian, tutaj różne te informacje, plany lekcji, ulotki, wystawka świąteczna. Tutaj mamy toalety.
Tutaj jest office, czyli pan dyrektor <laughs> siedzi. A tutaj mamy takie fajne, taką fajną przestrzeń, gdzie czekają rodzice na dzieci. I tutaj wszędzie dookoła są e, klasy, sale, gdzie dzieciaczki uczą się grać na instrumentach. Tutaj gitara jest i pianino. Tutaj kolejna sala. No i tak właśnie te sale wszystkie podobnie wyglądają. Tutaj też są jakieś te kolorowanki, długopisy, kredki, tak więc dzieci mają zapewnione, jak czekają, a też rodzice mają gdzie posiedzieć. Tutaj mi się wydaje, że może być to otwierane. Tutaj są krzesła, więc coś tutaj chyba jeszcze robią, jak się coś dzieje. A Kajo ma ćwiczenia w pokoju numer dziewięć. Uuu, brawo!
Gó- Góður endir á.
<laughs> Tak!